Yo, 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 dzisiaj odpowiemy na proste pytanie. Dlaczego Asta urodził się bez magii w świecie Black Clover? Zapraszam. Asta to bardzo rzadki przypadek w świecie czarnej koniczyny, ponieważ urodził się bez magii, dzięki czemu używa antymagii, mocy, która usuwa manę. Wszystko z powodu jego mamy, która urodziła się z maną, jednak również niekontrolowaną zdolnością wchłaniania many, a nawet siły życiowej. Z braku kontroli nad swoją mocą wyssała ona manę z Asty, czyli swojego dziecka, od momentu jego narodzin. Następnie ze strachu zostawiła Astę w koszyku w kościele Hage, bojąc się, że wysse życie ze swojego dziecka. Jakiś czas później matka Asty znalazła, no wiecie, tą książkę, co używają w tym anime. Ja nie wypowiem tego, bo mogę wtopić Lichta, a następnie odnalazła młodą i kontuzjowaną Liebe, przyjęła ją i te dwa zdarzenia doprowadziły do zdobycia antymagii przez Astę. Lucifer przejął ciało Liebe po tym, jak dowiedział się o demonie, który mieszka w człowieku. Licht próbował wchłonąć magię Lucifera, trzymając Liebe, ale Lucifer był w stanie przejąć kontrolę nad lewym ramieniem Liebe i wbić go w jej klatkę piersiową. Richta zmusiła do opuszczenia ciała Liebe i zapieczętowała ją wewnątrz pięciolistnej koniczyny przed śmiercią. Obecnie pięciolistną koniczynę dzierży Asta. Otrzymał ją na 15. urodziny, a Liebe stał się źródłem jego zdolności antymagicznych. Obaj teraz pomagają sobie w walkach z trudnymi rywalami, obaj też nie mogą używać many, ale to Liebe urodził się zdolnością do używania antymagii. Jeśli chcecie więcej filmów z Black Clover, to zostawcie łapkę w górę, rozsadźcie ten licznik, a ja widzę się z wami w następnym filmie. Cześć!